Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast. Dzień dobry, dobry wieczór. Nazywam się Kamila Kalińczak, a Państwo słuchają podcastów Wysokich Obcasów. Piąty dzień marca w kalendarzu świąt niezaznaczonych na czerwono to jest, proszę Państwa, Dzień Doceniania Pracownika. Wypada w takim chyba ciekawym momencie, bo w wielu korporacjach początek marca to jest też czas ocen rocznych, robienia podsumowań, kreślenia wizji współpracy w kolejnym roku. Jak zatem rozmawiać z pracownikiem, żeby wiedział, że jest doceniany? I czym różni się doceniania od zwykłego feedbacku? I dlaczego z udzielaniem tego ostatniego jest w korporacjach aż taki problem? O tym wszystkim już teraz. Wysokie Obcasy. A już teraz są ze mną za pośrednictwem internetu moi i Państwa oczywiście goście, pani Iwona Grochowska, C E O nais, platformy pomagającej w docenianiu pracowników, specjalistka od budowania kultury doceniania w firmach. Dzień dobry Pani Iwono, czy się słyszymy?
Tak, słyszymy się. Dzień dobry Państwu.
Bardzo się cieszę i jest z nami również pan Dominik Gebler, psycholog, psychoanalityk z Mental Path Group. Dzień dobry panie Dominiku.
Dzień dobry.
Bardzo się cieszę, że znaleźli Państwo dla nas czas w takim właśnie newralgicznym, jak powiedziałam, momencie, bo początek marca idealnie się zbiega z ocenianiem właśnie pracowników w firmach, z podsumowywaniem tego, co udało się zrobić w poprzednim roku i tego, co powinno się udać w tym przyszłym roku. Przygotowując się do naszej rozmowy, prześledziłam sobie internet pod kątem szkoleń. Okazuje się, że oferta szkoleń z zakresu komunikowania się z pracownikami, mam wrażenie, że jest niesamowicie bogata. Z każdej właściwie tej oferty wybrzmiewa taki nacisk na praktykę udzielania feedbacku. Naprawdę, pani Iwono, z udzielaniem tego feedbacku mamy aż taki ogromny problem?
Myślę, że w Polsce mamy rzeczywiście ogromny problem. Myślę, że to jest też efekt tego, że przez całe lata w Polsce przede wszystkim kształciliśmy menadżerów pod kątem stawiania celów, a następnie monitorowania ich realizacji i rozliczania pracowników. A zupełnie ta miękka część związana z zarządzaniem, a feedback przecież należy do, do tych umiejętności miękkich menadżerów, no to była dosyć zaniedbana czy też drugoplanowa umiejętność menadżerów, która dziś dla odmiany wydaje się, że wysuwa się na prowadzenie i na plan pierwszy.
Mhm. To zastanawia mnie w takim razie, panie Dominiku, co się takiego zmieniło, być może, nie wiem, w naszym podejściu do pracy, że nagle ten feedback okazuje się, że jest wszędzie właśnie taki niedoceniany, ale właśnie chcemy zacząć się go uczyć. Co takiego się stało? Jesteśmy, zmieniliśmy się w tej pracy?
Myślę, że nie tyle, ile się zmieniliśmy, ile mamy troszeczkę większą świadomość z uwagi na psychologię, styczność z psychologią. Zainteresowanie obszarem psychologii, bo to się bierze z psychologii klinicznej, czyli tam, gdzie my pracujemy w gabinetach z pacjentami.
I ten obszar został przenoszony powolutku do biznesu. I biznes zaczął zauważać, że pewne rzeczy mają znaczenie, są istotne, czyli ze wzrostem świadomości mamy też wzrost potrzeb.
Czyli to bardzo pragmatyczna raczej decyzja. <laughs>
Myślę, że tak, tak. <laughs>
Tak, tak, ale ja myślę, jeśli mogę się wtrącić, że no to jakby jest też bardzo takie czytelne i zrozumiałe, jak sobie uzmysłowimy, w jaki sposób my dzisiaj pracujemy tak naprawdę i że bardzo często ten menadżer, jeśli mówimy o pracy zdalnej, bo są takie branże, które do tej pracy zdalnej się nie przeniosły, ale jednak w większości, jak mówimy o korporacjach zwłaszcza, to, to rzeczywiście pracujemy dzisiaj zdalnie i dla większości pracowników ten menedżer jest krytycznym wręcz punktem styku z firmą, a czasami jest jedynym punktem styku z firmą i on sobie musi radzić z bardzo wieloma aspektami dzisiaj, również z tym, że ma po drugiej stronie bardzo często właśnie ekranu komputera zaledwie, czy też telefonu, ma człowieka, który przeżywa mnóstwo problemów osobistych dzisiaj, jest w dużym stresie, no bo jesteśmy, to jakby nie podlega żadnej dyskusji, prawda, że ten poziom stresu w ogóle nasz się bardzo podniósł i on jest związany nie tylko z niepokojem o naszą pracę, ale z niepokojem o naszą rodzinę i o taką całą prywatną sferę, więc wydaje mi się, że ta jakby miękka część szefa, że się tak wyrażę, stała się bardzo ważna i ona jest jakby niezbędna do tego, żeby potem można było normalnie, efektywnie w miarę pracować i jednak te cele realizować, bo oczywiście od tego nie chciałabym się odżegnywać, ale to się stało po prostu ważnym narzędziem i sam feedback.
Mhm.
A jeżeli mówimy o docenianiu, to to jest nic innego jak rodzaj feedbacku, przecież to jest pozytywny feedback, stał się naprawdę bardzo ważnym elementem w budowaniu relacji pomiędzy menadżerem i pomiędzy pracownikiem i w ogóle w zespołach, no bo przecież my wciąż mamy takie, niezależnie od tego, w jakim trybie pracujemy, taką potrzebę przynależności do, do teamu, do jakiegoś zespołu i to, to się przecież w ogóle nie zmienia.
No właśnie, bo jest jeszcze kwestia takiego języka komunikacji w korporacjach. Mam wrażenie na podstawie właśnie tego, co czytam, co też obserwuję, tego, o czym rozmawiamy, że mocno on się zmienił, ten język komunikacji w korporacjach na przestrzeni ostatnich lat. No bo kiedyś ten menedżer mógł powiedzieć wprost, jak nic nie mówię, to znaczy, że pracujesz dobrze i do widzenia. Jak coś będzie źle, to wtedy się zgłoszę. A dzisiaj wymaga się od tego menedżera empatii, tak jak pani tutaj zasugerowała, zrozumienia, otwartości, no krótko mówiąc stałego poszerzania tych właśnie kompetencji miękkich. Rozumiem, że to jest również jakiś znak czasów.
No zdecydowanie, tak mi się wydaje, że nawet jestem przekonana, że to jest znak czasów. Mnie się wydaje, że to jest nie tylko związane z czasem, ale też z tego, z tym, że mamy coraz więcej na pokładzie młodych ludzi, którzy jednak są trochę inni, że ten poziom empatii w nich samych jest po prostu wyższy i oni mają to oczekiwanie również od swoich menedżerów, mówiąc wprost.
Tu bym się też odniósł do tego, co Iwona powiedziała, że to jest pewna konsekwencja, czyli wraz ze wzrostem obciążenia w pracy, ze wzrostem stresu, jaki na siebie przyjmujemy, musimy uwzględniać psychologię własną, psychologię drugiego człowieka, musimy myśleć psychologicznie, rozumieć psychologicznie, co się wydarza, dlaczego. I w tym sensie jest to konsekwencja, to co Iwona też powiedziała, że wchodzą na rynek nowi pracownicy, młodsi pracownicy, to są pokolenia wychowane w inny sposób, na innym fundamencie, z innymi wartościami, inaczej rozumieją przywództwo na przykład, inaczej rozumieją zarządzanie. Tam jest tym ważnym czynnikiem z pewnością empatia, czyli czy oni są rozumiani, czy się widzi ich sytuację, czy pracodawca na nią adekwatnie, czy menadżer adekwatnie na nią odpowiada.
Ale mam wrażenie, że dla tej grupy społecznej też inaczej wygląda etos pracy, prawda? Mam wrażenie, że inaczej etos pracy rozumie dzisiejszy pięćdziesięciolatek i dzisiejszy dwudziestolatek. No, o słynnych milenialsach napisano już właściwie chyba wszystko, a wspólnym mianownikiem tego wszystkiego, co pisano, było to, że no, milenials chciałby jednak mieć życie prywatne i dla pracy nie poświęci wszystkiego. Rozumiem, że to jest jeden z tych czynników, który właśnie potem no, rezonuje również na kontakty z przełożonym, panie Dominiku.
Patrzę na to w ten sposób. W moim pokoleniu ludzie, kiedy otrzymywali pierwszą pracę, mniej byli zainteresowani tym, ile zarabiają, ale tym, czego mogą się nauczyć. Traktowali to jaki, jako rodzaj szansy. Młode pokolenia są zupełnie inaczej wyedukowane, startują z innego poziomu. Można powiedzieć, to gdzie myśmy <laughs> doszli, młodzi ludzie mają to na samym początku. I faktycznie jest tak, że ich czas jest inaczej, inaczej przebiega, to znaczy oni mają więcej czasu na rozrywkę, na przyjemności, to uwzględniają, zwracają na to uwagę. Natomiast też widzą, to takie jest moje doświadczenie w pracy z młodymi ludźmi, że oni zauważają to, że na przykład na coś poświęcają za dużo czasu, że na przykład marnują swój czas, że mogliby coś wykonać lepiej, skuteczniej i zwracają przez to bardzo dużą uwagę na to, jakiego mają menadżera. Czy to jest człowiek, przy którym będą umieli rozwijać, będą mogli rozwijać swoje umiejętności, będą mogli właśnie nabywać nowej wiedzy, kładą duży nacisk na technologię. Czy firma jest technologiczna na przykład, czy w ten sposób odpowiada na ich potrzeby.
Mhm. Czyli w pewnym sensie są bardziej wymagający w stosunku do swojego pracodawcy niż pokolenia wcześniejsze, starsze nieco. Taki trochę mam wniosek.
Bezwzględnie.
Ale wróćmy jeszcze proszę do tego doceniania pracowników, no bo wyniki badań pokazują, że pracownicy pytani o to, czego im brakuje przy założeniu, że czegoś im brakuje w pracy, najczęściej właśnie odpowiadają, że tej informacji zwrotnej, tego feedbacku. Oczywiście mówimy o takiej sytuacji, gdzie te podstawowe warunki pracy są akceptowalne, są przynajmniej przyzwoite, no więc Szukamy takich rzeczy, które mogłyby jeszcze ten dobrostan w pracy poprawić. No i nasuwa się taki wniosek, że skoro feedback to jest to, czego nam brakuje, to raz jest to potwierdzenie tego, o czym mówiła pani Iwona, że ten feedback cały czas kuleje, ale mam wrażenie, że to też znaczy, że ludzie chcą pracować na jasnych zasadach. Pani Iwono?
Tak, ale myślę, że to nie tylko dotyczy tego, że my chcemy pracować w ogóle na jasnych zasadach. Te zasady to jest taki element, powiedziałabym, porządku, ale to, co ja bym chciała zaznaczyć, co jest taką nieodłączną jakby funkcją feedbacku, czy właśnie takiego pozytywnego uznania pracownika, mówiąc wprost, to jest to, że w ten sposób w pracownikach budujemy poczucie sprawczości, poczucie kompetencji, poczucie sensu pracy i tego, że oni rozumieją swoje znaczenie dla zespołu i swoje znaczenie dla firmy i swoje znaczenie dla swojego szefa. I to mi się wydaje być po prostu szalenie ważne i że my wszyscy tego potrzebujemy. To nie jest rys tylko, prawda, millenialsów i młodych ludzi. Zresztą odniosę się do tego, co powiedział też Dominik, że my się szczęśliwie, bo ja też należę do starszego pokolenia, my się szczęśliwie uczymy od tych millenialsów też takiego podejścia do pracy, ale rzeczywiście jest tak, że ta pozytywna informacja zwrotna pozwala nam się osadzić w pracy i zrozumieć dobrze rzeczywiście, co takiego my robimy, że my jesteśmy cennym aktywem dla menedżera, czy dla teamu, czy też w ogóle potem już szerzej dla firmy, chociaż oczywiście najfajniej i najskuteczniej jest rozpatrywać tę relację tak bliżej ciała, czyli jakby jeżeli my sprowadzamy feedback i sprowadzamy tę pozytywną informację zwrotną i docenienie do relacji pomiędzy ludźmi z zespołu, którzy pracują na co dzień ze sobą, pomiędzy pracownikiem a jego bezpośrednim menedżerem, no to on się staje w ogóle jakiś zrozumiały, autentyczny, prawdziwy, może być regularny, no bo któż tak naprawdę zna lepiej pracownika na co dzień niż jego szef, czy też ludzie, którzy z nim na co dzień po prostu pracują, prawda?
No.
Ale rzeczywiście generalnie idzie o to, że ta pozytywna informacja zwrotna pozwala no, jakoś strukturyzować nasze środowisko pracy i takie poczucie, że okej, ja się w tym środowisku znajduję, ja rozumiem, co ja jestem wart dla tej grupy.
Dobrze, to w takim razie, jak często udzielać feedbacku i czy on zawsze musi być pozytywny? Bo pani cały czas podkreśla, że pozytywna informacja zwrotna, no ale domyślam się, że nie zawsze jest tak różowo.
No jasne, znaczy ja mówię dzisiaj o pozytywnej informacji zwrotnej, bo zaczęliśmy od dnia doceniania, to ten <laughs> rodzaj jakby feedbacku jest przypisany do tego procesu.
Tak. Ale przepraszam, to tu się w takim razie wtrącę, bo, e, często też wybrzmiewa, że jeżeli chwalę, to muszę dodać ale. A wiadomo, że ale kasuje wszystko to, co było przed, czyli wspaniale to zrobiłeś, ale gdybym miała się czepiać, no to, no to właśnie, no to jak udzielać tego feedbacku, żeby było dobrze w takim razie?
Tak.
I jak często, bo to jest też, mam wrażenie, ciekawe.
Zaczynając od tego, jak go udzielać, żeby było dobrze, to oczywiście zależy od tego, jaki my mamy cel, jak, po co my w ogóle chcemy dać ten feedback, bo naturalnie jeżeli on ma jakby skorygować działanie pracownika, czy nie wiem, spowodować, że on zaprzestanie jakiegoś złego działania niepożądanego, no to oczywiście, że wówczas jakby w centrum tego feedbacku znajduje się to, co należy poprawić, ale jeśli on ma za zadanie umocnienie pracownika w tym, co on robi i takie uznanie dla tego, w jaki sposób, czy też co on robi, no to wtedy warto, żeby on był pozytywny i nie zawierał tego ale, czyli nie zawierał potem przecinka i ale. Tymczasem my jakby mamy taką tendencję do tego, żeby nie ograniczyć, jako szefowie chciałam powiedzieć, bo stawiam się trochę w tej linii, mamy taką tendencję do tego, żeby właśnie ten przecinek postawić i dodawać to ale. To mogę jakby zrobić taką leciutką dygresję, bo teraz prowadzimy duże badanie na temat tego, w jaki sposób szefowie w polskich organizacjach formułują pozytywny właśnie feedback i okazuje się, że gdy oni w ćwiczeniu mają napisać pozytywną informację zwrotną, tylko pozytywną, to się nie mogą powstrzymać przed tym przecinkiem i ale. I oni w ten sposób zwyczajnie podcinają ostatecznie skrzydła pracownikowi, więc no dobrze, jeśli mówimy o tej pozytywnym aspekcie feedbacku, no to bez tego przecinka i bez ale, tylko skupić się na tym, żeby jednak przekazać to uznanie i kropka, prawda? I czasem my jako menedżerowie zawsze mamy taką tendencję do tego, żeby trochę, no chociaż taką malutką łyżeczkę dziegciu, ale do tego słoiczka miodu dołożyć, prawda? Bo sobie myślimy, no nie, nie, nie możemy tak rozpuszczać ludzi wokół przecież.
No właśnie, właśnie, to jest to, co pani powiedziała na samym końcu. Nie możemy rozpuszczać ludzi. Czy to trochę z tego nie wynika, że szef, przynajmniej w rozumieniu polskich menadżerów wychowanych jeszcze pewnie gdzieś tam w latach dziewięćdziesiątych w raczkującym kapitalizmie, w raczkujących firmach, no szef to był taki szef otoczony kordonem sekretarek, zamknięty gdzieś tam, bardzo surowy, no i nie wolno było podpaść, bo jak się podpadło, to się traciło pracę. I mam wrażenie, że właśnie ta surowość, nie wiem, czy my ją mamy gdzieś w genach, czy jak to wygląda, z czego to może wynikać?
Ja myślę, że w genach to my ją mamy jeszcze z innego powodu. Nie tylko dlatego, że tak jeszcze ładnych, no nie tak bardzo dawno, kilka lat temu wyglądało środowisko pracy i taki standard menadżera, ale ten nasz kłopot bierze się jeszcze z edukacji, no bo zobaczcie, co się dzieje dzisiaj także w systemie edukacji, prawda, że zawsze jest tak, dostałeś czwórkę, no dobra, ale mógłbyś popracować lepiej, żeby dostać piątkę, prawda, to jest system bardzo krytyczny, który od dziecka nas, Polaków, no to zaryzykuję to twierdzenie, to nie wiem, co Dominik ma na ten temat do powiedzenia, ale ja ryzykuję, że to jest typowo polska historia.
No myślę, że tu się zgadzamy. Tak.
Ale to jest wręcz taki właśnie system trochę opresyjny, mam wrażenie, pani Dominiku. Bardzo bym tutaj poprosiła pana o komentarz, dlatego że nawet tak jak pani tutaj mówi o tym udzielaniu feedbacku, to rzeczywiście tę sytuację z korporacji spokojnie można jeden do jednego przełożyć na sytuację ze szkoły podstawowej, prawda, że ten człowiek, że ten uczniak w pracy siedzi, otrzymuje te informacje i tak naprawdę no, nie za bardzo nawet właśnie można coś zrobić. Pytanie, czy naprawdę nie można, czy się odzywać w takiej sytuacji, bo mam wrażenie, że jedna sprawa to, że menedżerowie mają może trochę problem z udzielaniem feedbacku, ale czy my jako pracownicy umiemy przyjmować też feedback? Ale najpierw chciałabym, panie Dominiku, przepraszam, bo tak dygresja do dygresji, poprosić pana o komentarz w sprawie właśnie tej szkoły i właści-, i ewentualnych przyczyn tego, dlaczego menedżerowie są albo chcą być, albo czują, że powinni być surowi.
Tutaj będę kontynuował też rozmowę, którą mieliśmy z Iwoną wcześniej też w tym obszarze. Ten system edukacji, który mamy, To jest system pruski, czyli dziewiętnastowieczny jeszcze system edukacji, w którym jest jeden klucz na rozwiązanie, jeden sposób myślenia i każde odstępstwo od niego jest surowo karane. I ten system się nie zmienił. My go mamy dzisiaj w naszej edukacji, młodych ludzi w ten sposób uczymy, natomiast oni mają dostęp do wiedzy dużo szerszej dzięki technologii. Mają dostęp do każdej informacji, jeżeli potrafią ją wyszukać i w ten sposób widzą, że można myśleć o czymś w inny sposób, uczą się dzięki temu krytycznego myślenia i weryfikowania informacji. I zaczynają sprawdzać. To jest ta różnica między pokoleniami, że w moim pokoleniu myśmy nie sprawdzali, przyjmowaliśmy wszystko na słowo tak jak jest, liczyły się autorytety, a młodsze pokolenia w tej chwili po prostu wszystko sprawdzają. Nie ufają autorytetom w bezwzględny sposób, tylko mówią dobrze, ale sprawdźmy, czy tak jest. A co jeżeli jest inaczej? Poszukajmy też w innych źródłach. Więc to jest jakby ta podstawowa, zasadnicza różnica międzypokoleniowa, która się przekłada potem na większe potrzeby. Dlatego pracownicy, młodsi pracownicy według mnie będą mieli większe zapotrzebowanie na feedback, natomiast pracownicy ze starszego pokolenia będą się dopiero uczyli tej potrzeby. Będą uczyli się, że to jest ważne, potrzebne, będą się uczyli nie bać się przede wszystkim, bo w starszym pokoleniu jest obawa przed tym, że jeżeli otrzymuję informację, to będzie to krytyka, będzie wytknięcie moich błędów, czyli jest duży lęk wokół tego.
Pani Iwona nam powiedziała, jak udzielać feedbacku. A jestem bardzo ciekawa, co pan myśli na temat tego, w jaki sposób my przyjmujemy feedback i zastanawiam się, czy dałoby się tutaj rozróżnić podejście do feedbacku, otrzymywania feedbacku również ze względu na pokoleniowość, no bo domyślam się, że ta zmiana w młodym pokoleniu, o której pan teraz mówił, ta otwartość, poszukiwanie, weryfikowanie, tak to nazwę, weryfikowanie autorytetów, czy to ma jakiś wpływ na to, w jaki sposób ci ludzie postrzegają informację zwrotną, którą dostają?
Myślę, że tak. Zależne też będzie to od tego, w jaki sposób jest przekazywana. Czy ona jest przekazywana w taki sposób asymetryczny, na zasadzie pouczania, czy bardziej pokazywania czegoś i reflektowania, co to jest, jakie to jest, dlaczego tak się dzieje. To na pewno będzie miało duży wpływ. Wydaje mi się, że młodsze pokolenie będzie miało paradoksalnie, ale większą trudność w przyjmowaniu informacji zwrotnej, jeżeli ona idzie od osoby, która jest z, z innego klucza, czyli z innego pokolenia. Dużo łatwiej przyjmują feedback od swoich przełożonych, którzy są w podobnym wieku. Też trzeba powiedzieć, że ludzie młodzi mają też trudność w przyjmowaniu informacji zwrotnej, bo bardzo często czują się atakowani i krytykowani.
Mhm.
I reagują na to w sposób agresywny, agresywny taki, że się po prostu bronią. Przykładem są wyższe uczelnie. Wyższe uczelnie mają od dobrych w zasadzie pięciu, sześciu lat problem z obsługą studentów. Biura obsługi studenta mają problem taki, że w poprzednich pokoleniach student otrzymywał informację, masz zrobić to, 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 to i tyle i nawet się bał dopytać.
Mhm.
Natomiast w tej chwili studenci, oni oczekują pełnego zaopiekowania się nimi, czyli generalnie wchodzą w taki sposób w relacje z ludźmi dorosłymi, w jaki ją mieli w domu. Czyli rodzice tego młodego pokolenia to są rodzice, którzy im zapewnili, no można powiedzieć wszystko, tak? Zapewnili edukację, zapewnili dobre warunki, zapewnili poczucie bezpieczeństwa i zapewnili im support na różnych etapach, czyli oni są troszeczkę mniej samodzielni i przez to oczekują wsparcia w relacji z osobami starszymi, że to jest pewien rodzaj, nawet nie tyle ile przyzwyczajenia, tylko to jest pewien rodzaj wyuczonego zachowania w relacji na przykład ze starszą osobą od siebie, że oczekujemy, że ona nam pomoże, pokaże, wskaże, a ludzie z starszego pokolenia oczekują większej samodzielności. To są najczęstsze problemy w komunikacji, które będą się też przekładały na to, w jaki sposób będziemy tą informację zwrotną przyjmowali i jak będziemy na nią reagowali.
Pani Iwono, a jeszcze chciałam Panią zapytać o Pani doświadczenia w obszarze feedbacku. Wiemy już, jakie są te doświadczenia związane z udzielaniem, ale zastanawiam się, czy obserwuje Pani też to, jak ludzie przyjmują, jak pracownicy przyjmują, e, feedback, dlatego że cały czas rozmawiamy o tym, że menedżerowie wysokiego czy nawet średniego szczebla powinni poszerzać swoje kompetencje miękkie. A co z pracownikami?
No myślę, że też powinni, bo z mojego doświadczenia właśnie wynika, ale być może dlatego, że właśnie ten feedback zwykle był taki dość powierzchownie traktowany w pracy i zresztą uważam, pomimo tego, że można odnaleźć wiele szkoleń w tym temacie, że nadal tak jest, to wydaje mi się, że po prostu jest bardzo cenną umiejętnością, której się nabywa w pracy, przyjmowanie tego feedbacku i rozumienie jego roli.
Mhm.
I to bardzo często jest tak, nawet jeśli Dominik mówi o tej różnicy pomiędzy starszym, trochę przełożonym, a młodszym pracownikiem, że my nie tłumaczymy tym ludziom swoich intencji. Po co my to robimy? A tymczasem przecież feedback jest bardzo silnym, najtańszym, najprostszym, choć najtrudniejszym narzędziem rozwojowym dla pracownika, prawda? Bo on wtedy rozumie, co może poprawić, rozumie, na czym może budować, co jest jego mocną stroną, a co jest jakąś rezerwą do uzupełnienia. I wydaje mi się, że jest bardzo ważne dla tej umiejętności przyjmowania feedbacku takie wyłuszczanie intencji przez osobę, która to daje. Zresztą z mojego doświadczenia też wynika, że jeśli chodzi o pracowników i właśnie o przyjmowanie takiego feedbacku, to ja na przykład też widzę i powiem to, bo też jestem wrażliwa po prostu na tym punkcie, jak się różnią kobiety od mężczyzn w tym zakresie.
Mhm.
Że kobiety wciąż w pracy uważają, że one muszą zasługiwać na więcej i więcej, być jeszcze lepsze, być jeszcze lepsze. Upraszczam to trochę, ale ja, ja to naprawdę też widzę podczas warsztatów, które ja prowadzę. I bardzo często jest tak, że my same jakby deprecjonujemy swoje osiągnięcia czy swoje mocne strony w pracy, prawda? I mówimy, no nie, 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 ale kobiety wpadają na to, że a no tak, ale no dobra, dzięki, ale mogłam to zrobić lepiej, prawda? Na przykład.
To jak chodzi o takie w ogóle słowa uznania. Natomiast rzeczywiście, jeśli chodzi o ten feedback taki, który ma na celu poprawienie działania, to jemu, jeśli brakuje intencji, to bardzo często jest rzeczywiście odbierane jako opresja, jako krytyka. Zresztą w ogóle mi się wydaje, że to jest pokłosie też tego, w jaki sposób przez lata ta relacja pomiędzy menadżerem a pracownikiem była budowana właśnie na zasadzie takiej nakazowo-rozdzielczej, że nawet trudno tu mówić o takiej relacji partnerskiej, której dzisiaj oczekujemy, bo przecież jak patrzymy na badania, to no czego oczekują pracownicy w szefie? Właśnie partnera, nawet nie tyle autorytetu, bo to jest bardzo trudno budować, ale takiego partnera, który z nim razem jest na tej barykadzie, prawda, który rozumie tę pracę i on chce się tak w ten sposób, chce się czuć, wprost mówiąc, potraktowany. Zatem wydaje mi się, że też tę umiejętność przyjmowania feedbacku poprawia to, że ktoś, kto go udziela, wzbogaca ten przekaz o swoje własne emocje, obawy, o czy to są emocje pozytywne, czy to są emocje negatywne, ale w ogóle, że się je wyraża. Tymczasem bardzo często w Polsce, jeżeli ten feedback, łatwiej jest te negatywne emocje wyrazić i to w sposób huczny, powiedziałabym, co też przecież jest dość przerażające ostatecznie dla pracowników i destrukcyjne dla umiejętności przyjmowania tego feedbacku, ale też nie potrafimy wkładać pozytywnych emocji w te przekazy pozytywne dla odmiany, które też no, zwiększają jakby siłę tych przekazów, prawda? Więc no to jak zwykle jest dwustronna rzecz i to, że nie potrafimy, ma, mamy kłopot z przyjmowaniem feedbacku, wynika absolutnie z tego, w jaki sposób on jest skonstruowany.
Ale jeszcze chciałabym się tutaj uczepić na chwilę tej intencji, o której pani kilkukrotnie wspomniała.
Mhm.
Mm, czy nie jest tak, staram się zrozumieć i myślę, że to pytanie może też paść od osób słuchających, więc staram się być takim pośrednikiem. Czy nie jest tak, że intencją po prostu zawsze jest, nie wiem, podwyższenie tam wyników, czy wprowadzenie lepszych efektów do pracy, do zespołów?
No właśnie mi się wydaje, że to jest meta intencja. Ja się z tym nie zgadzam, bo tak nam się wydaje na pozór, że ta intencja jest taka oczywista i przecież chodzi o to, żeby lepsze efekty pracy były na końcu. Ja jestem zwolenniczką systematycznego i systemowego pracowania z feedbackiem i używania go nie tylko właśnie z taką intencją, ale po to, żeby w człowieku rozwijać też takie umiejętności, które ostatecznie oczywiście one prowadzą do realizacji celów, prawda, ale też są wartością samą w sobie.
Mhm.
To, że ktoś jest, nie wiem, pomocny, to nie znaczy, że to jest równoznaczne z tym, że on osiąga i realizuje cel, prawda? A jednak ma dużą wartość dla klimatu pracy i dla tego, w jaki sposób na przykład zespół funkcjonuje. To, że ktoś jest uważny w pracy, to, że ktoś jest bardziej zaangażowany, to, że czy też taka intencja, no choćby związana właśnie ze zwykłym podziękowaniem. Chciałem ci wyrazić swoją wdzięczność. Chciałem ci podziękować, chciałem ci powiedzieć, jak bardzo jestem zadowolony, że mogę z tobą pracować. Ja z tobą, nie ty ze mną, nie? Bo to jeszcze się tak utarło, że no cóż, to taka jest łaska, prawda?
Mhm. <laughs>
No super, pracujesz i ty się ciesz, że ty możesz tutaj pracować. No a tymczasem ja też jako szefowa mogę się cieszyć, że ty ze mną pracujesz, że ty jako człowiek jesteś w moim zespole, więc tych intencji może być bardzo wiele, podobnie jak emocji, które towarzyszą temu feedbackowi.
I dla mnie systemowa i systematyczna praca z feedbackiem oznacza, że menadżer sobie uświadamia tak naprawdę i analizuje, jakie intencje jemu towarzyszą i jakie cele on chce realizować, takie bardzo pośrednie, korzystając z tej metody zarządzania, mówiąc wprost. My często tego nie robimy, właśnie upraszczamy to, spłycamy i zawężamy do tego, że no dobra, przecież chodzi o to, żeby firma realizowała cele. No jasne, tylko jak ktoś powiedział, ostatnio słuchałam Simona Sinka, co jest najważniejsze? Ta droga, prawda? Jeżeli ta droga jest dobra, to ten cel ostatecznie my osiągniemy. To, to jakby ta podróż się liczy i w pracy jest dokładnie tak samo.
Panie Dominiku, a jak w takim razie chwalić i doceniać pracowników, żeby było sprawiedliwie? No jesteśmy tylko ludźmi, no zazdrość zawsze się gdzieś tam pojawi, jeżeli coś pójdzie nie tak, więc co może pójść nie tak w udzielaniu takich informacji?
No, przede wszystkim kwestia intencji realizacji tego, no bo wiemy, że dobrymi chęciami to jest piekło wybrukowane. Czyli możemy chcieć uzyskać określony efekt, a uzyskujemy zupełnie odwrotny. I kluczowe tutaj jest rozpoznawanie własnej psychologii, tego właśnie, kim ja jestem, jakie ja mam cele, bo mamy cele te, które są jawne, ale mamy też cele w tym ukryte. Jeżeli ja lepiej siebie rozumiem, mam lepszy wgląd w siebie, to wtedy będę lepiej rozumiał drugą osobę i jej potrzeby i to, na co muszę uważać. Bo bardzo często jest tak, że ktoś nam o czymś mówi i my na to reagujemy w jakiś sposób.
Mhm.
Reagujemy na przykład emocjonalnie, bo nas to porusza, dotyka, zaciekawia jakkolwiek. I rozmówca na przykład mówi, no tak, tak, tak i dalej kontynuuje swoją narrację. I na przykład mówi w taki sposób, jakby nam coś wykładał, prezentował, nas nie słyszał. Nie ma w tym dialogu, nie ma w tym wymiany żadnej. Czyli dla mnie taką istotą w tym jest psychologia, czyli psychologiczne rozumienie siebie, psychologiczne rozumienie drugiego człowieka. Jeszcze odniosę się do tego, do czego mówiła Iwona, że kiedy powiedziała o tym takim metapotrzebie biznesu, no bo jak popatrzymy sobie na biznes, no to celem biznesu jest zarobienie pieniędzy, ale biznes tworzą ludzie i wtedy to się zaczyna zmieniać, bo jeżeli tworzą go ludzie, no to też chodzi o relacje, chodzi o to, z kim my pracujemy, chodzi o to, co my robimy, czy to robimy dobrze, czy mamy z tego satysfakcję. Przecież jest bardzo duża różnica pomiędzy zabawą a udawaniem. Dzieci jak się bawią, to one się bawią na serio. Tam nie ma <laughs> żadnego udawania, one są na sto procent w tej zabawie. I jeżeli my, będąc w pracy, potrafimy wykorzystać w sobie tą część dziecka i się bawić tym, co robimy, czyli jesteśmy stuprocentowo zaangażowani, robimy to na serio i czerpiemy z tego satysfakcję, to jest to wielka wartość. Jeżeli jako pracownicy coś udajemy, to my po prostu egzystujemy, próbujemy przetrwać od poniedziałku do piątku, tak? Od rana do końca pracy.
I wtedy to jest zupełnie inna wydajność. I to, na co Iwona zwróciła uwagę, że ta rola feedbacku według mnie jest w ogóle kluczowa w każdym przedsiębiorstwie. Bardzo zaniedbana, mało uwagi na nią zwracaliśmy w ostatnich latach, a w tym momencie jest kluczowa, no bo ci ludzie, oni będą też tworzyli po części tą drogę do tego celu. Bo z tymi ludźmi albo ten cel osiągniemy, albo nie. Jeśli nie będzie właściwych osób, no to będzie szło jak po grudzie. Jeżeli są odpowiednie osoby, odpowiedniej wrażliwości, rozumieniu, poczuciu odpowiedzialności, no to wtedy idzie to lekko, gładko.
piątego marca w kalendarzu świąt niezaznaczonych na czerwono Dzień Doceniania Pracownika. No to może jeszcze w takim razie, w związku z tym, że to jednak święto pracowników i pracodawców, no nie da się tego uniknąć. Może jakieś życzenia albo jakaś rada? Pani Iwono.
Rada na dzień doceniania.
<laughs> Doceniajmy, bądźmy doceniani, zasłużmy na docenienie. <laughs>
Ale właśnie to nie chodzi nawet o to zasługiwanie na docenianie. Właśnie ja bym chciała powiedzieć coś innego, żebyśmy sobie otworzyli oczy na powody, dla których my możemy być wdzięczni, że z tymi i z takimi ludźmi właśnie pracujemy.
No to bardzo ładne. Panie Dominiku.
W zasadzie niewiele jest do dodania, bo to, o czym mówi Iwona, Iwona mówi o psychologicznym myśleniu, rozumieniu. Tylko mówi to językiem powszechnym, takim zrozumiałym dla każdego. Dokładnie to jest to, żeby zwrócić uwagę na to, co robimy, w jaki sposób to robimy, czyli być uważnym na to.
Przyłączam się do życzeń, przyłączam się do tych refleksji. Bardzo dziękuję Państwu za rozmowę. To był podcast Wysokich Obcasów. Na kolejny zapraszamy w najbliższy poniedziałek.